Czemu ta gra tak wyglądająca kuźwa ma takie, taką słabą optymalizację?
To jest kwestia serwera teraz.
To jest, to jest, to jest optymalizacja gorsza niż optymalizacja Rockstara.
Znaczy to nie...
No. I nikt nie narzeka, patrz.
Jak nikt nie narzeka, tylko wszyscy są... Wiedzą, z czego to jest wina. Wina to jest samej army i optymizacji sieciowej army.
Matko.
Nie, single też jest stolec. Kry, ki, ki, Killer nam tłumaczył, że Arma to jest gra, gdzie większość grafiki i tak wykorzystuje procesor.
No.
Kurwa, chujowe są te światła.
Myślałem, że białe.
Nie, chujowe. Nie.
<clears throat>
Przepraszam, brzydkie słowa, ale po prostu to najlepiej oddaje to, jak to, co ja aktualnie widzę. Gunwo.
Kestal nuda czy ziewam, bo na razie się nic nie dzieje.
Pindole.
Gunwo widzę, gunwo!
Ma nasionka kupić i zasadzić.
No dobra, na razie sobie Maryśkę darujemy, coś czuję.
Przepraszam. Ile osób na serwerze? Nie wiem, jak się sprawdza nawet.
Z pięćdziesiąt na oko.
A, dobra, wiem. Tyle.
Może nie, może wsadziłem.
Tyle.
Ale na pewno coś tam jest.
Dużo. Miki. I haszy. To ty już.
Razor, nie wpisujesz swoje Steam I D, tylko wpis... Boże, Razor, przy rejestracji masz przecież podane, co masz podać i jak. Ja pitole.
Jest albo oddzielny, bo Kycu takiego ma, ma taki zwyczaj, że zawsze ludzi kładzie spać jakąś nudną grą. Jeszcze mnie zaprosił, żebym ja was uśpił.
<laughs>
A najlepsze jest, jak Łosiu by zaczął teraz grać w Spin Tires. To już byłoby kurwa wszystko.
A czemu? Teraz zagrałeś się zraziłeś strasznie. Dlaczego?
Eee, bo kurwa, <laughs> nie umiem to grać, ty.
Może nie miałeś dobrego nauczyciela?
Nie będę już miał raczej. Eee.
My first sex teacher.
<laughs> Ale jak myśli, myślił, myślił i wymyślił.
Myśl tak, wymyślił.
<laughs> Przepraszam.
I sex teacher.
I
Eee.
<laughs>
strzelił. Tak, Kalipsiak od razu matrymonialny.
Łośka innych nie ma.
Nic powiedzieć.
Tak na rybach można wpaść do wody.
Ile ci zostało ogólnie hajsu?
Czekaj, bo się wam już patrzę. Nie, Y. Eee, tysiąc, tysiąc siedemset pięćdziesiąt.
O, przez rondo. <laughs> Aha, no to na ładę ci nie starczy. <laughs> Łada dwa i pół.
Ej, ile ona? A co ona taka tania?
No łada to...
A, Łada, Łada, dobra.
Łada. O Boże, dziury.
Drzewo.
<laughs> Dziury i drzewo.
Kurwa, co ci ludzie mają z tymi ciastkami Oreo? Tam koks sypią do nich do środka?
Tym?
Tymi ciasteczkami Oreo.
A mi to nie smakuje w ogóle.
Mi też.
Nie wiem, czy jadłeś moskit. O, ela, łosiek.
O Jezus.
Nic specjalnego. Lepsze są pieguski.
Czy laptopy z, czy laptopy z GeForce'em są dobre do gier?
<laughs>
Nie, żadne laptopy nie są dobre do gier.
Oreo. Po co my jedziemy teraz?
Ale kupić tobie łopatę i, i, i...
No dobrze.
I coś jeszcze. Ech, zaraz, dobra.
Ja pierdziu.
Dobra, sobie możesz wysiąść tutaj. Idź tam do przodu, tam do przodu masz ten sklep ogólny. Na wprost.
Ja do...
Jak patrz, ja stoję.
Ja takie... No dobra.
Ty, pop biegnie. Pop pobiegł. No i leź tam, kup sobie łopatę.
To...
Tylko musisz schować, tylko tak, weź tą siekierę i siekierę schowaj do plecaka.
Gdzie ten sklep, kuźwa, teraz?
Na mapie sobie rzuć okiem.
No dobra.
Masz tą, zresztą tą mini mapę powinieneś mieć ustawioną, odpaloną.
Du, du, du. Dobra. Kuźwa.
W ogóle głodny się robię. Ja, jako ja.
No dobrze.
<laughs>
No dobrze, ale jest.
Jak ci starczy, to możesz kupić też jakieś, nie wiem, e, jakiś nap... Nie, chociaż tam napoi chyba nie ma, to na stacji są napoje. Dobra, nieważne.
Dobra, mam. To łopatę i tyle, tak? Dobra, mam.
Łopatę, no. Masz na pewno łopatę kupioną?
Tak.
Dobra. To jedziemy na bimber.
A co?
Bimber.
Bimber się kopie łopatą?
O kurwa.
Coś ty zrobił. <laughs> No to pojeżdżone.
G G, kopalnia w Bimberku.
<laughs> O kurwa. <laughs> Czekaj, przy dobrych wiatrach nic się nie stało, przy gorszych niekoniecznie. Chodź za mną.
Ja mam tatę i, i babcia i dziadkę. Dziadka.
Dobra, jest, może jest, dobra.
Gdzie ty kuźwa jesteś?
Mam auto. To powiedz mi, gdzie ty jesteś. Już mam auto.
To ty biegniesz ty?
Nie, ja jestem przy aucie swoim. Wyciągnąłem właśnie z garażu je.
Nie wiem, gdzie ty kuźwa jesteś. Czekaj, gdzie jest tu garaż napisane?
Garaż jest napisane, naprawdę.
Ale przy stacji benzynowej?
Tak. Taki czarny punkt.
A, no, no dobra, no. A, słyszę już tego diesla, kuźwa, z kilometra, dobra.
<laughs> Czekaj, dobra, no wsiadaj.
Dobra, dobra, dobra. Opa.
<laughs>
Dobra, to teraz jadymy na ziemniaki.
O!
Gaś ten traktor, człowieku Bogu.
Okay, myślę, jaką drogą pojechać, a to nie będzie proste, żeby tam dojechać teraz. Trzeba byłoby na północ pojechać, potem odbić...
O, o kurde, tam...
Boże, Kycu, Kycu, robisz mi za... Co tu się dzieje? Ty goni, goni...
A to tam...
<laughs> Gonię go.
Ale to tak na północy aż?
No. A temu o co chodzi?
No co on chce od nas? Aha. Właśnie.
Panie, idź pan stąd.
Jak chować dragi?
Dobra, Kycu, będziesz mnie nawigował, rozumiesz? Jedziemy na pole y, ziemniaków koło skupu bimbru.
Aha.
To na, to na lewo, to na lewo te pole ziemniaków.
Jezu, czekaj.
Musimy nawigować. Na północ ogólnie.
Ja pierwszy muszę znaleźć.
Na północy jest.
A tu żółte to tak? Dobra.
No.
Jedź tu na tą pomarańczową tą nitkę na prawo. Nie wiem, gdzie ty jedziesz. No dobra.
No to powiedz mi, kieruj mnie, no na prawo, kuźwa.
To za... No dobra, jedź. Jedź tu w prawo, najbliższa droga, zaraz, zaraz będzie w prawo taka. Jedź, jedź! No dobra. <laughs>
<laughs> Ups.
W drogę, a nie w budynek, kogoś. Dobra, zawróć. No, jedź dobrze, jedź, jedź, tak.
Brum, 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 brum.
To jedziesz tędy?
Tak. <laughs>
Nie, ja pierdolę. Do drogi chociaż dojedź. W drogą, w prawo, w prawo tutaj drogą.
No.
I prosto do głównej, i później do, przy głównej w lewo.
Dobra, no jesteś moją nawig- nawigacją moją jesteś. Moją ostoją, moją nawigacją.
Za trzydzieści metrów skręć. W lewo. Nie, w prawo, w lewo.
I tu na główną. W lewo czy w prawo?
W lewo, czekaj. Yy, łapię sygnał.
Panie blondynka, kuźwa jesteś, czy co?
Łapię, łapię sygnał. G P S.
Łapie sygnał. G P S łapie.
Dobra, jedź, jedź, jedź. Prosto, teraz cały czas prosto.
Ktoś mówi, że mam ziemniaki bliżej przy wybrzeżu. Ja tam żadnych ziemniaków nie widziałem. Boże, kurwa, nic nie widzę. Czekaj, spróbuję jakoś podjaśnić ekran, bo ja naprawdę, kuźwa, nic nie widzę.
Ja mam gamę na jeden zero, może...
Nie wiem, czy gamma, bo kiedyś w Armii dwa działała gamma, nie wiem, czy tutaj też będzie działać.
Ale jest i tak ciemno.
Gammę nie można w ogóle ruszyć, nie?
Aha. A, bo ty grasz w oknie, bo ja gram na pełnym ekranie.
No. A czekaj. Pełny ekran.
To powinno działać tylko na pełnym ekranie.
O panie! Widzę! Trochę to cheat, ale widzę. Widzę drogę przynajmniej. Davixon, no ale teraz kamera z pierwszej osoby mi dużo nie pomoże. Będzie tylko głośniej zresztą.
Dobrze, jedziesz.
To już zepsułeś dzisiaj ten, do multistreamingu serwer.
Tak! <laughs>
No szkoda.
Kurde, patrz.
A co się stało z tym starym?
Nie dość, że swój zepsuł,
No,
A starym, a stary aktualnie jest zepsuty, znaczy jest popsuty i nie ma Krzysia, który się nim opiekował i nie ma...
że swój...
Kurwa, co tu się dzieje?
Coś jedzie.
Czyli zepsułeś stary, jeszcze zabrałeś się zepsucie nowego.
Nie.
Znaczy starego nie zepsułem, tylko po prostu nie działa, bo serwer padł i Krzysiu nie ma...
No, to...
Ej, co to przed nami jedzie?
Nie wiem, to jakieś gówno. Właśnie, noktowizor przecież można kupić, ja pierdykam, no tak. Ale się kopci, nie?
No. I diesel drugi.
Wiesz, jak będziemy jechać, spróbuj go namierzyć. Zobacz, co to za auto. Tam powinno być napisane, co za auto. Tym tą tyldą, nie?
No, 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 ale za daleko już zniknął za drzewami.
Trzeba będzie właśnie noktowizję sobie kupić. Boże, jestem głupi. Wiedziałem, że czymś zapomniałem, a to noktowizję przecież można kupić i...
Dobra, panowie, ja się zawijam, bo zostawiam kompa na ściąganie w noc, bo to
Nie mogę przymierzyć.
I zobacz, co to jest.
widzę, że jeszcze trochę czasu, więc dobrej nocy, trzymajcie się.
No cześć.
Spoko, hej. Co to jest, Kycu?
Cześć, cześć.
Cześć. Pokazuje mi. Za daleko jest.
Zaraz powinieneś... Wow, czekaj, bo on w ogóle laguje strasznie.
No. E, Skoda to jest.
Oktawia, też Oktawia mnie jedzie.
No.
W ogóle jak mam jechać?
Eee, nie, tam, tam, wróć, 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 w lewo. Jedź. Jakoś przez łąki pola. Jedzie fasola. Leci. Wiem, żeby się w coś nie wkopał, kuźwa.
Postaram się.
No, zaraz będzie droga. Jedź, jedź, jedź i zaraz będzie w prawo.
Spoko, wiesz, widzę, no, widzę na minimapie, nie? Na G P S-ie.
Aha, no tak, dobra.
Więc wiesz, mamy jakiś tam podgląd, mam, tylko niedokładny, nie?
Tak, łoś, łoś poszedł, bo ściąga. <laughs>
Ściąga majty. Aktualnie.
A ten dalej przed nami jedzie.
Że też ma oktawkę, nie? Więc jest tak samo jak my.
Jeszcze kawał drogi przed nami.
Ale mówię ci, ta Oktawia to bardzo ładnie zasuwa. Tylko trochę słabo, trochę słabo skręca, ale zasuwa bardzo ładnie. A tamta łada, panie, tam do pięćdziesiątki rozpędzić się to był cud, nie? Tam potem było, tam wiesz, ona się ogólnie do stu czterdziestu rozpędzała, ale to tam wiesz, tam chyba z, z pięć minut trzeba było jechać, żeby <laughs> rozpędzić się do tych stu czterdziestu.
Ja pierdzielę. Bo już dwa i pół, tak? Kosztuje.
Dwa i pół, no.
Jak dalej?
Jedź, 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 jeszcze, jeszcze.
Zanim jedziemy. Aktualnie kurz widzę tylko.
Ja bo kuźwa, nie wiem czy to tędy, czy...
Dobra, nie będę go wyprzedzał, bo to bez sensu, nie? Będziemy się za nim ciągnąć.
Dobra.
Daleko jeszcze tam mam jechać?
Pierwsza w lewo, pierwsza w lewo będzie, widzisz?
Kurwa. Pierwsza w lewo?
No.
Dobra, wyprzedziłem go.
To są dwa pola, ale to jest w sumie tak bliżej, z tego co patrzę.
<laughs>
Nie wiem o czym tam czarny mówi.
A to policja, nie? Po teniaku.
Tak.
<laughs> I pierwsza w lewo, tak?
Tak, tak. Najbliżej chyba. Pole marchwi mija ci później. Pole ziemniaków.
Jedzie za nami, czy nie?
Nie.
No to dobrze. Boże, Olaf, jak będzie helikopter, to będzie, no. Panie, to nie jest pięć minut grania, żeby zarobić na helikopter.
A ile helikopter?
dwieście tysięcy.
Ufa.
No właśnie, to nie jest pięć minut, żeby zarobić na helikopter.
Jedź cały czas prosto, cały czas. Później będzie znowu ten... Żółta droga.
Postaram się w żadne... Ee, w żadne drzewo nie wjechać. Wow, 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 trochę przechyliło nas. Sterowanie tym nie jest, nie jest proste, bo naprawdę ta oktawka bardzo... Miki, nie, nie kręcę, tylko Boże, Miki mi pisze teraz na Steamie, a ja prowadzę auto, to kuźwa... No, to mu odpiszę na pewno.
Cały czas prosto, później przez miasto przejdzie, przejedziemy.
sto sześćdziesiąt ciśniemy właśnie.
I jeszcze kawałek.
Tyle łada nie wyciągnie.
Kurwa, ciemno w środku nad zegarek się nie świecą. Czy ja nie widzę ze swojej strony? Śmiało, śmiało.
Spokojnie, miasto, tak?
Uh-huh.
I jak teraz?
Prosto cały czas. Tą drogą cały czas, no. Nie tu, nie. Ty skręcił, kuźwa, to było prosto?
No to pro...
A dobra, to w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Kuźwa, bo ja myślałem, że tam jest...
Wiesz, prosto główną drogą pojechałem, nie?
Dobra, teraz w prawo, w prawo, w prawo teraz, no. I prosto. Kuźwa, ja myślałem, że to droga, dobra.
Już to była taka podrzędna tam droga jak prosto, nie?
No, no, no.
No już widzę, prawie jesteśmy.
Tak. I teraz tu w prawo. Na tej drodze. No i zaraz jest.
O, ten dieselek, nie?
No, fajnie chodzi.
Chyba ktoś tu jest.
No. Na wykopki przyjechali, kuźwa, wrzesień.
To... Kogo my to mamy? Ciupek. Dobra, oddalmy się od niego. Nie ma co tutaj się z nim spoufalać.
<laughs> Jaka cisza, kuźwa.
No. Dobra, no i co? Bierzesz łopatę i kopiesz, no. Kopie, kopiesz, cały czas kopiesz.
Jak się kopie?
I ci wypada.
Ale jak się...
I wypada ci ziemniak.
Ale gdzie to mam napisane?
Na dole. Wypada ci ziemniak na ziemię, dosłownie.
Kuźwa, ja tu nic nie widzę.
Musisz wyposażenie wziąć.
No mam.
No, no to weź.
Czekaj, kuźwa, bo...
Za każdym uderzeniem masz jakieś trzydzieści procent szans, że ci wypadnie ziemniak.
Aha, i podnieść, kuźwa, i tak pojedynczo podnosić?
Znaczy, no nie, no możesz kopać i potem tylko, wiesz, to łącznie zbierasz, nie?
Aha, dobra.
Czekaj, po ile w ogóle jest ten noktowizor? Zaraz sprawdzę.
Ziemniak jeden. Je, mam...
Noktowizor tysiąc. O, to trzeba zarobić na noktowizor.
Tekstura trawy. To nie trawa, to zboże. Tam jakieś tam pszenicze. Pszeni... Znaczy no, zboże, zboże, no. Ale jako, co to jest, to nie.
A ty tego, ty co mówisz, że nie oglądałeś zbytnio gameplayów z Citiesa?
Nie, nie chcę sobie spoilerować, nie chcę. Znaczy tylko trailery i to mnie urzekło, wystarczy. <laughs>
To ci mogę opowiedzieć trochę zawsze. Mogę ci opowiedzieć. Wiesz co tam w ogóle co mi się strasznie spodobało?
No mów, dobra, dawaj, co jest takiego ciekawego?
Znaczy spoiler, spoilerować grę o budowaniu miasta, no ja pitole.
Nie, nie, to nie jest spoiler, tylko co ciekawego jest, no.
No, ale nie. Mm, wiesz co mi się na przykład, co mi się strasznie jakiś system podoba? Wytw- Tworzenia dzielnic. Bo jest na przykład, no, możesz sobie na przykład znaleźć takie, takie, takie narzędzie do tworzenia dzielnic, malowania dzielnic, malujesz jak w Paincie, nie?
Jest takie coś? A... No, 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 no.
Sobie zaznaczasz sobie, malujesz, malujesz sobie i masz i ci to wtedy wyznacza dzielnicę, nie? Na podstawie tego, co zaznaczysz. Na przykład, nie?
No.
Albo na przykład, wiadomo, tam domki i T P możesz te, te, te sekcje wyznaczać e, tylko przy drogach i masz ten, ten zaznaczony obszar dokładnie e, przy, dro- znaczy przy drogach automatycznie ci się, wiesz, tam zaznacza, że możesz mieć na przykład jakąś strefę, nie?
No.
Rozumiesz? Jest takie automatyczne, że nie musisz wyznaczać strefy jako gdzie ma być, tylko wyznaczasz wokół drogi, nie?
Drogi de facto wyznaczają. To nie jest zły, to jest taki, no taki system przyjęli, nie? Ale mówię, najfajniejsze mi się podoba strasznie te dzielnice, że ogólnie wiesz, tam masz, zaczynasz od takiego terenu wielkości jak w SimCity, a potem to kupujesz kolejne tereny, nie?
Ciekawe.
Tej wielkości. No, to jest dobre.
E, ten, coś miałem zapytać, a da się tę dzielnicę nazywać? To jest tak z ciekawości, nie wiesz?
Tak, da się, właśnie da się, właśnie da się.
Co ty mówisz? Co ty mówisz?
No, da się.
Kuźwa. Miazga.
No, da się. Dobra, jadymy.
No jedziemy już, jedziemy, bo nie, nie, bo już pełny mamy ten ekwipunek ludzi, także...
No ja teraz, ja teraz dopiero teraz, nie? Dobra, ee, przetwarzanie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Przetwarzanie ziemniaków na północ prowadź.
Stwarzanie ziemniaku, dobra, jedź.
W sumie mogę na przełaj trochę pojechać, bo to w sumie auto chyba. Powinno sobie poradzić na przełaj jakoś.
Tak? Myślisz?
No, chyba.
To jedź tak. To jedź tak, jak jedziesz. Tam do najbliższej drogi gdzieś jakoś.
No, sześćdziesiąt na godzinę.
No szkoda, że ciemno, no zaraz może dzień będzie.
Może nie. <laughs>
Kidstown, tak.
Kidstown. Nie, ale to mi się właśnie strasznie spodobało, że... Ra właśnie, ej, bo raz, że możesz e, tworzyć dzielnice i te dzielnice możesz nazywać, e, że możesz nazywać, a dwa, że możesz sobie na dowolnego mieszkańca rzucić okiem i go też nazwać.
No. Prawo, no i w lewo zaraz. No. No o co ty opowiadasz?
No, ło!
To ja chcę, bierę.
Ło! Ło! Widziałeś to?
No, końcówkę, ale widziałem kawałek.
<laughs>
Prosto, prosto.
Przepraszam, ale byś, to, to byłby fail.
Dobra, do końca i w prawo.
To byłby trochę fail.
No. Kurwa, my tu z ziemniakami na targ jedziemy, a ty...
<laughs> Tu ziemniaki po całym bagażniku latają.
Ale chłopie, zobacz, jest czwarta rano, tak jak na targ się jedzie, ciemno jeszcze. Kurwa, ludzie śpiewamy na targ, już pierwsi, kurwa, stragan rozstawimy.
No. No my jedziemy jeszcze przerobić najpierw.
Na prawo, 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 prawo.
Jak teraz?
Bo my, kuźwa, swój stragan rozstawimy jako pierwsi, kuźwa, przy bramie wjazdowej na targ.
Tak.
Będą od nas tylko kupować, kuźwa, te ziemniaki.
Dokładnie. Dokładnie.
Ale piękne, piękne, jak mówisz, że każdego mieszkańca można nazwać. No kuźwa, to jest takie szczegóły, ale...
No, to jest naprawdę, kurde. No. No i masz ogólnie tak, że masz, wiesz, na przykład tam roz, masz na początku bardzo podstawowe funkcje i ci się, wiesz, któreś tam mieszkańców dostajesz upgrade, nie?
No. No, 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 no.
To jest taki, no, system rozwoju jest ogólnie, powiedzmy, tak? I kurde, no. <gasps> O Jezu, przepraszam. Jest naprawdę mega, nie? Naprawdę, z tego co ja widziałem, no...
A multi tam jest?
Nie ma właśnie.
I bardzo dobrze. Nie, super. Mi się to podoba.
Znaczy i dobrze, i źle, nie?
I dobrze i źle, dobra, ale jakby tak spieprzyli jak w tym SimCity, to nie, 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 to już lepiej niech nie robią.
No. I ma być wsparcie moder dla modding, moderów, nie?
Ale... Tak, to wiem. No to będą cuda w tej grze, kuźwa.
Dobra, wyskakuj.
Bardzo dobrze.
O, ktoś tu jest.
To co, źle?
Ja tylko mówię. To no ten sam koleś, nie? O, ciupek. Dobra, teraz tak, podchodzisz do tego kolesia
No, tab? Czy ten?
i dajesz mu dodaj przedmioty. I on będzie sam przetwarzał teraz.
Ale mam tab, czy co wcisnąć?
Tak, tabem.
Nie. Nie daję, kuźwa, nie wyskakuje mi nic.
No musi ci wyskoczyć, to musi załapać ogólnie, nie?
Ja pierdzielę.
Czasami no niestety nie załapuje, nie?
To za lujstwo, no. To jest.
No co, nie masz przed tego, nie masz kolesia tego?
Nie.
Co ty gadasz?
Znaczy wyskakuje mi to okienko u góry, ale nic się nie mogę zrobić.
No i tap.
No i klikam.
A, nie masz licencji!
O kuźwa, dobra.
Wrzuć mi do bagażnika to, co masz.
Dobra.
A, wiedziałem, że o czymś mogłem zapomnieć. Wrzuć do, licen- do tego, do bagażnika.
Dobra, wrzucam do bagażnika.
Tak jeszcze, tak, jeszcze bimbru nie robimy. Nie, znaczy nie, już robimy bimbru. Jeszcze nie mamy bimbru, aha. Tak ja mam czkawkę pijacką już.
Aha, nie mam, no. Co ty masz turboklik tam w tym przycisku, czy co?
No prawy przycisk po prostu wciskam, no co, co?
No Jezu, no ale to napierdzielasz, a nie wciskasz.
No jak człowiek.
Bo ja nie nadążam wkładać.
Nie nadążasz wkładać.
Ty nie nadążam.
Nie nadążasz.
Nie. A ty już wyciągasz. <laughs> O Boże, dobrze, że Łosiek tego nie słyszy.
No.
Wyciągasz i wkładasz. Mm.
Tylko wsiadłeś i zablokowałem go.
No się, dobra, ja się muszę zagrzać, bo jest zimno strasznie na dworze.
<laughs>
Tego co wiem, to na Twitchu jest taka opcja, że sobie klikasz i robisz stream dla dorosłych.
Tak, chłopaki się wybrali z kilofami na
Tylko...
Czy będzie coś jeszcze?
Marycha, skończyli na warzywniaku.
Wojonek, jest pół do drugiej w nocy. Gramy w armę i przetwarza nam się właśnie bimber.
No co ty mówisz?
Przetwarzamy właśnie bimber.
Kuźwa.
Zgadnij, czy coś jeszcze będzie innego. Jak tam u ciebie z potrzebami?
No pićku tylko tak w sumie.
To czekaj, ja jakąś stację benzynową w pobliżu? Jest tutaj na zachód. Prowadź do tej stacji benzynowej na zachodzie.
No okej. Okay. No, dobra.
Ja, dobra.
Tylko to automatycznie się przetwarza, więc możemy to zostawić, nie? Co to za fura? Skoda Octavia.
Skoda Octavia, diesel.
Diesel.
Firmowe paliwo. <laughs>
<laughs> Ej, można w ogóle ponoć mafię założyć, tylko jeszcze nie wiem jak.
Karoliny z Werytasu.
Gdzie my jedziemy? Tam na, na zachód? Do tej...
Na zachód na stację.
Dobra.